Dzień dobry, cześć.
Dzień dobry, drodzy widzowie, cześć. <laughs> Witamy Was w naszej przestrzeni tutaj, rozmowie, którą chciałam przeprowadzić z Anią z Łagodnika. Ja się nazywam Kasia Wierzchałkowska i prowadzę swój kanał na TikToku, który nazywa się Kasia Odzyskuje Zdrowie. A jestem osobą, która jest po doświadczeniu choroby onkologicznej i interesuje się bardzo alternatywnymi, wiem, że to triggerujące słowo, powiedzmy komplementarnymi terapiami onkologicznymi i nie tylko. I chciałam z Anią porozmawiać na temat metody, która może być bardzo pomocna dla nas, pacjentów onkologicznych, którzy po diagnozie borykają się nie tylko z wielkim obciążeniem fizycznym, em, związanym z trudnościami choroby, ale również z wielkim obciążeniem emocjonalnym brzemienia tej choroby po prostu. Chciałam się zapytać Ani, Aniu, czy ta metoda, którą pracujesz, e, może w jakikolwiek sposób pomóc osobom, które chorują?
Ja zajmuję się metodą Access Bars i nie tylko, ale tak z pierwszej ręki powiedziałabym, że pierwszą pomocą byłaby właśnie metoda Access Bars. Jest to metoda, której, dzięki której jak przyjdziesz, nie musisz opowiadać o swoich doświadczeniach. One mogą być, e, dla ciebie ciężkie, mogą być obciążające właśnie psychicznie, dlatego ty do mnie przychodzisz i relaksujesz się, a twoja psychika po prostu zwyczajnie re-, relaksuje się razem z tobą. Czyli wychodzisz na pewno lżejsza, na pewno twój, em, natłok myśli w głowie się zmniejsza, układają się te myśli. E, jeśli będziesz miała potrzebę podczas sesji, możesz ze mną o tym porozmawiać. Mogę też zadać ci pytania, które będą otwierające, a zarazem przyniosą lekkość w ciele, ale jest to tylko twoja decyzja, czy ty chcesz ze mną o tym porozmawiać, czy nie.
Mhm. Rozumiem. A powiedz mi, no bo y, ja osobiście jeszcze nie uczestniczyłam w tym, widziałam, jakby y, zaznajomiłam się z tym tematem, widziałam ciebie w akcji, jak y, przeprowadzasz y, ten zabieg, natomiast nie doświadczyłam jeszcze tego na sobie. No i powiedz mi, jak to jest, że w jakikolwiek sposób to w ogóle pomaga uwolnić to napięcie z ciała, że nie muszę nic mówić, nie muszę się zagrzebywać y, jakby w całym moim życiu i doświadczeniach, tylko po prostu to ustępuje. Jak to się dzieje?
Mhm. Ta metoda trochę działa jak akupresura, czyli ja dotykam odpowiednich punktów, które powodują, że napięcia w ciele po prostu się rozluźniają i te napięcie z ciała daje sygnał, że już czas na odpoczynek. Ważne i warto tu podkreślić jest to, że rzeczywiście nasze ciało po prostu odpowiada na emocje. Jeśli ty odczuwałaś przez ostatni czas strach, lęk i obawę o swoje zdrowie, to na pewno trzeba te emocje uwolnić. I ja jestem w stanie właśnie tymi punktami uwolnić te emocje na tej właśnie płaszczyźnie tej pierwszej, bo doskonale o tym wiemy, że pierwsze emocje uwolnimy. Natomiast jeśli chodzi o choroby w naszym ciele, warto zwrócić uwagę na to, aby uwalniać je z-, przez świadomość. I tutaj wspomnę trochę o totalnej biologii, o psychobiologii. I chciałabym Ci powiedzieć, że każda choroba w ciele jest już zakodowana przez właśnie Twoje emocje, przez wydarzenie, które wy-, wydarzyło się.
Mhm. Znaczy, y, y, pozwolę sobie tutaj, y, zrobić takie stop i przerwać, bo wiesz, myślę, że dla naszych widzów, dla osób, które jakby nie są, y, tutaj zagłębione w tym temacie, to może być taki totalny szok, to co mówisz, że jak to jest, że choroba po pierwsze jest zakodowana, po drugie, jak można chorobę fizyczną uleczyć świadomością, po trzecie, no to przecież wiadomo, że leczymy się w szpitalu systemowo, chemioterapia, radioterapia, na przykład chirurgia, a nie przez uciskanie punktów na ciele.
Mhm.
No, także to może być takie dosyć kontrowersyjne, to byś musiała tak wprowadzić bardzo, myślę, <laughs> powoli ten temat, że faktycznie, że może tak być, że dużą mm, wagę przy tworzeniu się chorób ma nasza psychika.
Zgadza się, dlatego najpierw Tobie zadam pytanie, dlaczego wybierasz metodę alternatywną?
<laughs>
Bo wiem, że chciałabyś wybrać inną metodę i niech to będzie właśnie jakaś inna metoda alternatywna.
Mhm.
Dlaczego taki wybór?
Ja akurat jeszcze chciałam powiedzieć, że też właśnie niestety, tak jak tak już wspomniałam na początku, jest to słowo takie dosyć triggerujące, metoda alternatywna. Uważam, że lepszym, lepszym nazwaniem, definicją jest metoda komplementarna, czyli wspomagająca, powiedzmy te systemowe leczenie. Uważam, że wszystko, co ma potencjał, aby pomóc, powinno być zastosowane i powinno być spróbowane, jeżeli oczywiście mamy na to otwartość. Więc ja się na to nie zamykam. Natomiast rozumiem, że dla niektórych osób, które właśnie zostały przez, no, nasłuchały się takich rzeczy, wytrenowane, wytresowane można nawet powiedzieć, jest to szok, że w ogóle taki, taka metoda może zadziałać i w ogóle ma jakieś znaczenie.
Mhm. Ja myślę, że masz rację. <laughs> Jest to rzeczywiście szok dla osób, które mogą, e, nas dzisiaj słuchać i uświadomią sobie, no nie, chyba to nie działa, to chyba jest tylko po to, żeby to o tym opowiadać i rozpowszechnić trochę jak suplement z apteki, tak?
<laughs> Mhm.
Natomiast nie, powiem Ci i zagwarantuję Ci na własnym doświadczeniu, że totalna biologia i psychobiologia działa, działa.
Mhm.
Dlatego, że my często, mm, zastanawiamy się po jakimś wydarzeniu, które było dla nas na przykład, nawet nie musiało być traumatyczne, ale zostawiło w naszym ciele na, na tyle duży, e, wydźwięk, że po prostu ciało sobie nie radzi.
Mhm.
Więc jeśli sobie nie radzi, to gdzieś musi znaleźć ujście. I często to ujście właśnie znajduje w ciele i później już takim rozwiązaniem tego ujścia jest choroba.
Mhm. Mhm.
I myślę sobie i jestem tego pewna, że może to być w stu procentach metoda, mm, wspierająca, e, wszystkich pacjentów onkologicznych, ze względu na to, że ta choroba gdzieś miała miejsce.
Mhm. Mhm.
Było jakieś wydarzenie w twoim życiu albo kilka wydarzeń, które spowodowały, że te emocje utrzymywały się w twoim ciele, no i doprowadziły do takiego, a nie innego konfliktu, no a ten konflikt dał twoją chorobę.
Chciałem powiedzieć disclaimer, że absolutnie nie namawiamy do tego, aby rezygnować z systemowego leczenia.
Mhm.
Oczywiście każda decyzja zdrowotna jest indywidualna i musi zostać skonsultowana z lekarzem lub odpowiednim specjalistą, także pamiętajcie o tym.
Tak jak mówi Kasia, to się zgadzam. E, nie namawiamy też oczywiście do rezygnowania z żadnych tabletek. Jesteśmy, ja w-, e, tutaj siedząc, e, bardziej chciałabym wyedukować i przekazać, że można, że można inaczej, że można wspierać i to wsparcie, mimo że mm, jesteś w gabinecie i pracujesz nad swoimi wydarzeniami, ono jest obciążające, ale ja, e, czy metodą Access Bars, czy rozmową jestem w stanie uwolnić te emocje z ciała i jestem też wsparciem w tym wszystkim.
Mhm.
I też myślę sobie, że warto zwrócić uwagę, że każdy początek jest po prostu trudny i jeśli nie przejdziemy przez tą trudność, no to ona będzie jeszcze trudniejsza dla nas, nie?
No ja oczywiście tutaj trochę, y, z-, pracuję i, i robię za adwokata diabła, dlatego że ja doskonale wiem o tym, jak ważna jest psychika i jak ważne jest nastawienie psychiczne i to, że, e, co do choroby uważam, że najważniejsze jest sobie przede wszystkim i na samym początku ustawić głowę. I o tym też pisze na przykład, y, Gabor Mate, który jest lekarzem, ale też pisarzem odnośnie i psychotraumatologiem odnośnie traumy, y, zamkniętej w ciele.
I psychotraumatologiem.
I taką ciekawostkę powiem, y, odnośnie tego, że faktycznie osoby, które borykają się i z chorobami nowotworowymi, i tutaj, y, wspomnę szczególnie o kobietach, na przykład z nowotworem piersi, to również kobiety są bardziej, y, narażone na choroby autoimmunologiczne ze względu na obciążenie psychiczne i obciążenie rolami, które przyjmujemy w społeczeństwie. Więc, y, no, to wszystko nie jest fizyczne. To jest gdzieś takie na nas nałożone, taka presja i ona jest faktycznie emocjonalna, która i, i te emocje poprzez to, że faktycznie w naszym organizmie one się zmieniają na koktajl chemiczny, objawiają się dokładnie w różnym, w różnej postaci.
Zgadzam się z tobą i przyszła do mnie taka myśl, że jeśli dostajesz diagnozę i lekarz jeszcze do tej diagnozy powie ci, zostało ci pięć miesięcy życia, jak się wtedy czujesz?
No to powinno być karalne, chciałam powiedzieć.
Tak. Myślę sobie, że to do, doprowadza jeszcze bardziej do demotywowania.
To jest programowanie. To jest podświadome programowanie, bym powiedziała.
Tak, tak.
Tak, ja jestem mocną orędowniczką właśnie takiego się nazywa humanitarnego podejścia do medycyny, czyli e, przede wszystkim właśnie tego, że lekarz powinien być partnerem w procesie leczenia, a nie demotywatorem i, i tutaj takim sędzią ostatecznym, prawda?
Demotywatorem. Mhm. Tak.
Bo to jednak jest nasze zdrowie, to my ponosimy za nie odpowiedzialność i bardzo duża sprawczość jest w naszych rękach.
No i to właśnie miałam na myśli, że jeśli lekarz powie ci, masz pięć miesięcy życia, to w takim razie co dzieje się w głowie, co dzieje się w ciele? Jak twoje ciało się czuje? Obciążone.
Tak, to przede wszystkim jest wielki strach. Strach, który jest chyba w tym wszystkim najgorszy.
Tak. Tak. Dodaje ci po prostu kolejnego kamienia do plecaka, do, przywiąże ci to do rąk, yy, nóg i ty czujesz się po prostu obciążona tym.
Mhm.
I to jeszcze dodatkowo powoduje konflikt i ty już nie masz na to przestrzeni, żeby z tego wyjść. I to pokazuje, jak ta psychika działa. Czyli jeśli my usłyszymy od lekarza, masz pięć miesięcy życia, to albo możesz wybrać drogę A i zmienić tą psychikę i wykorzystać życie i nie uwierzyć w to zaprogramowane słowa, albo B, uwierzysz i po prostu będziesz jeszcze bardziej obciążony.
Ja bym powiedziała, jeszcze poszłabym dalej, że w momencie, kiedy uwierzysz, to tak się stanie.
Moi drodzy, zapraszamy Was do słuchania dalej naszych podcastów i naszych tutaj wypowiedzi, bo myślę, że jesteśmy otwarte na metody
Alternatywne.
i nie tylko.
<laughs>
I myślę, że właśnie od nas i nie tylko od nas, ale możecie się po prostu dowiedzieć wiele o ciekawych metodach, które mogą Wam po prostu wspomóc nie tylko w życiu, w chorobach poważnych, ale też na co dzień. Dziękujemy.
Dzięki.